Nadzieja jest dla mnie sensem bytu. Myślę, że nie tylko dla mnie, dla każdej osoby.
Mówi się, że dla człowieka nie ma większego szczęścia niż drugi człowiek, jednak na co dzień nie docenia się bliskich osób. Uważamy za oczywiste to, że ktoś jest przy nas. Dopiero w trudnych momentach życia, kiedy jesteśmy bezradni wobec cierpienia, które nas spotyka, widzimy, jak ważna jest obecność drugiego. Może dopiero dzięki kryzysowym sytuacjom widzimy, co tak naprawdę liczy się w życiu.
Moja choroba, czyli udar mózgu, rozpoczął się od tego, że wyszedłem z psem na spacer i w pewnym momencie po prostu upadłem.
Wielki Czwartek 20 marca 2008, ja będąc w pracy dostałam telefon od męża z aparatu. Zadzwoniła, odebrałam, usłyszałam głos kobiety, że pani mąż leży na krawężniku, że wzywa pogotowie.
Straciłem przytomność i dopiero się obudziłem w szpitalu i tam dowiedziałem się, że przeszedłem udar mózgu i jestem lewostronnie sparaliżowany. Na początku miałem takie wrażenie, że w nocy chciałem otwierać okno i wyjść do księżyca, że tak się stało.
Depresja się pogłębiała. Były próby samobójcze Szymona.
Jak w pewnym momencie człowiek zdaje sobie sprawę, że nie jest w stanie najpotrzebniejszych, normalnych rzeczy codziennych wykonać. Uczę się wszystkiego po kolei. Wiem, że w pewnym momencie przyjdzie moment, kiedy będę musiał się nauczyć wiązać buty. W tej chwili jest to nierealne ze względu na to, że ta ręka jest dalej niestety nieczynna.
Moja pomoc polega na tym, że wstaję rano, ćwiczymy rehabilitację bierną.
Później robię mu śniadanie, przygotowuję obiad, zostawiam mu wszystko w lodówce w małych garnuszkach. Musi sobie poradzić sam podczas mojej nieobecności w domu. Przygotowuję leki, które ma rozłożone w kieliszkach po alkoholu i opisane, że to jest na rano, to jest na popołudniu, to jest przed południem. Jak zapomni, to zawsze co godzinę dzwonię do niego, czy jest wszystko w porządku i nie zapomniał zjeść śniadania czy obiadu, bo ma też problemy z pamięcią. Później wychodzę do pracy i przyjeżdżam z pracy i z powrotem rehabilitacja, spacer wieczorny. Czasami brakuje sił, brakuje mi sił, brakuje mi cierpliwości. Czasami ma Szymon gorsze i lepsze dni. Jest marudny, tak jak każdy człowiek.
Jest to idealna, ukochana kobieta, która, nie przesadzam mówiąc, że idealna, ukochana kobieta. Jak w każdym małżeństwie, owszem, my się czasami pokłócimy, ale natychmiast godzimy się i przechodzimy do normalnego życia.
Jak on czasami się wygłupia, robi jaskółkę na tej lewej nodze, czy zatańczy też na lewej nodze, to daje mi wiarę w to, że warto dla niego się starać, poświęcać swoje zdrowie, poświęcać siły i robić dalej, bo go kocham.
O Szlachetnej Paczce dowiedziałem się od żony. Ktoś ze Szlachetnej Paczki zadzwonił do niej i umówił się na spotkanie. Na spotkaniu pracownik, wolontariusz Szlachetnej Paczki zadaje pytanie, co jest najbardziej potrzebną rzeczą dla danej osoby. I my mieliśmy dwie potrzeby. Główną potrzebą, na którą musielibyśmy długo, długo zbierać pieniądze, był zakup akumulatorów do wózka elektrycznego, którym się poruszam. Druga rzecz, byliśmy na takim etapie, że akurat nam się rozpadła lodówka.
Już Dzidziu, pani Ewa do nas przyjechała. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć, kochany. Dzień dobry, pani Ewuniu. Zapraszamy.
Ta radość tej rodziny, która czeka na to taki dobry gest z drugiej strony, to jest, no, aż się samemu serce ściska, jak się widzi, że ktoś, tak jak ja na przykład przywoziłam do Moniki i Szymona no te dary, no to oni bardzo czekali. Oni chcieli tylko akumulatory do wózka. Darczyńca zdecydował się, że oprócz tych akumulatorów, które były bardzo drogie, kupi jeszcze lodówkę im i jeszcze żywność na jakiś okres. Także to płacz Moniki, ta radość, gdzie ona się cieszyła i płakała, to było niezapomniane wrażenie.
One mają ciężkie życie, że tego suwaczka nie można zdjąć, tego futerka.
Futerka.
Ja im mówiłam, że muszą sobie znaleźć jakieś ubrania.
Jak trafiłam do Szymona i Moniki i cała ta ich historia, ta walka o to, żeby Szymon jakoś normalnie funkcjonował, o to, jakimi oni są ludźmi, że oni cały czas prowadzą, no walczą, o to ćwiczą, starają się. To było dla mnie takie, że no, postanowiłam, że jednak oni to jest taka rodzina, dla której warto szukać tego darczyńcy.
Z panią Ewą łączą nas bardzo przyjacielskie kontakty. Jesteśmy, no można powiedzieć, że traktujemy ją jak przyszywaną rodzinę. Ta znajomość daje nam bardzo duże wsparcie psychiczne.
Los ich nie był mi obojętny. Zaczęłam się z nimi kontaktować tak o, jeszcze pomimo tego, że już projekt się zakończył Szlachetnej Paczki, to jeszcze się z nimi kontaktowałam, bo jakoś tak uznałam, że są bardzo miłymi ludźmi, takimi normalnymi. Człowiek przychodząc tu obcy, to się czuje jak u siebie w domu. Oni tak traktują jak członka rodziny. Także naprawdę są bardzo tacy mili, sympatyczni ludzie.
Ogromnym wsparciem i ogromną pomoc uzyskałem od mojej żony, od pani Ewy i od tych przyjaciół, którzy pozostali, którzy wspierali mnie zawsze i wspierają zawsze w życiu.
Cześć, Moniczka, cześć.
Organizatorzy koncertu charytatywnego na rzecz Szymona odwiedzają go w domu.
Cześć, jak zdróweczko?
Cześć, cześć.
Cześć.
Tak swoją drogą to my się nie witaliśmy.
Agnieszka, nie myśląc zbyt długo, powiedziała, że dobra, to ja zorganizuję ten koncert. I tak wyszło.
To był po prostu impuls, to się stało.
Impuls.
Monika, że tak powiem, nie miała fizycznie siły, żeby zająć się koncertem. Też ciężko chorowała. I tak jak z nią rozmawiałam, to mówię, a dlaczego nie? Dlaczego ja nie mogę tego zrobić? Jaki to problem? I poszło.
Od momentu, kiedy otrzymałem akumulatory od Szlachetnej Paczki, zwiększyła się pewność tego, że niezależnie od tego, czy stare akumulatory padną, czy nie, ja będę miał szansę na to, żeby być cały czas bardziej aktywnym. Mogę pojechać do sklepu, pomóc żonie w robieniu zakupów.
Zaczął wychodzić do ludzi, czego mu przez 6 lat brakowało, bo siedział sam w domu, nie wychodził. Byłam ja jednym światem i psy, gdzie do kogo mógł się odezwać. Nabrał pewności siebie, nabrał innego spojrzenia na świat. Zaczął się robić aktywny. Znajomi psiarze mówią do mnie, że wie pani co, pani mąż to tak śmiga, aż mu czapeczka na głowie podskakuje, mówi, gdzie nie jesteśmy, to tak, a to z jednej strony, a to z drugiej strony Ursusa. Dla mnie to jest budujące.
Dużą radość daje mi przebywanie wśród ludzi, rozmawianie z nimi.
Dożyjemy 80 lat, tak z Szymonem rozmawiamy, że ja będę szła o balkonik, on będzie o wózku, będziemy prowadzić nasze psy i tak będziemy sobie spacerować po parku.
Jak powiedział ksiądz Jacek Stryczek, pomysłodawca Szlachetnej Paczki, pomaganie jest sztuką i trzeba się jej uczyć całe życie.
Stowarzyszenie Wiosna powstało wraz z rozwojem Szlachetnej Paczki. Szlachetna Paczka powstała w 2001 roku. Jej pomysłodawca, obecny prezes Stowarzyszenia Wiosna, ksiądz Jacek Stryczek, wraz z grupą swoich studentów z duszpasterstwa akademickiego zorganizował pomoc dla potrzebujących rodzin.
We wszystkich projektach staramy się, aby nie dawać ryby, ani nie dawać wędki. Często się mówi, że warto dać jakiejś osobie potrzebującej nie rybę, nie tą doraźną pomoc, tylko wędkę, ale tak naprawdę my uważamy, że jeśli ktoś nie ma mentalności wędkarza, to może sprzedać zarówno rybę, jak i wędkę i nie zostaje mu nic. A my jakby poprzez to, że dajemy ten impuls do zmiany życia ludziom, wierzymy w potencjał rodzin, którym pomagamy, to zmieniamy ich podejście do całego życia, a w dłuższej perspektywie zmieniamy ich całe życie.
Fundacja PKO Banku Polskiego wspiera Stowarzyszenie Wiosna. Ponadto pracownicy Banku PKO są zaangażowani w projekt Szlachetna Paczka, a także inne zbiórki. Audycja powstała dzięki wsparciu Fundacji PKO Banku Polskiego.